Cześć, witam was bardzo serdecznie i pozdrawiam. Jest to kolejny odcinek z gry Dziedzictwo Hogwartu i dzisiaj wracamy z fabułą. Mamy się spotkać z Sebastianem na Wybrzeżu. Jest to nowa odkryta lokalizacja przez nas w poprzednim odcinku, więc już bez zbędnego gadania zaczynamy. Zapraszam do oglądania. Tam były jakieś ogry, może warto byłoby je rozwalić na start. W sumie sporo tu jest kolesi. Ale co tam, wbijemy sobie coś.
Flipendo. Glacius. Bombarda. Diffindo. Confringo. Expelliarmus.
O kurde.
Confringo. Expelliarmus. Diffindo.
Oj, nie zdążyłem. Ale to by prawie nas na starcie odcinka śmiercią kosztowało.
Diffindo. Confringo. Expelliarmus. Flipendo. Protego. Glacius. Bombarda. Diffindo. Confringo. Expelliarmus.
W ostatniej chwili unik. Też tutaj ciemna lokalizacja, trzeba przyznać.
Confringo. Expelliarmus. Protego.
Dobra, już kończymy z nim.
Diffindo.
Zeszliśmy trochę z naszej ścieżki.
Revelio.
Ale tędy też mi się wydaje, że dotrzemy. Jakaś jaskinia do otworzenia. Ale dobra. Fabuła to fabuła. Bądźmy konsekwentni w tym odcinku. Już i tak zboczyliśmy, żeby powalczyć z tym trolem.
These rocks have seen.
Revelio.
Hmm. A co to tu tak lata?
Gdzieś pod nami w zasadzie. To jest teren nieoznaczony na mapie generalnie. Oj, za daleko, za daleko, mój bohaterze. Serio? Tu nie możemy zejść? Czyli co, ja bym miał się tam jakoś dostać? Dobra, spróbujemy. Tu nie wespnę się. Też nie. Słuchajcie, no to jest podejrzane.
Revelio.
Tam nie możemy wylądować. Ta skrzynia jest jakoś do zebrania z pewnością. Tędy? Nie za bardzo. Tu też tym bardziej nie doskoczę. Dobra, nie zaprzętajmy sobie może tym głowy. Z pewnością będzie jeszcze okazja tutaj wejść w jakimś z zadań. Baranki się pasą na łące. W sumie górzysty teren to dobre miejsce dla nich. Świergotnik.
Accio. Everything's all right now.
Tego nie mieliśmy chyba. Prawie nam uciekł w zasadzie ten świergotnik. W ostatniej chwili go
Revelio.
dorwaliśmy.
One of the best meals I've ever eaten.
Hmm. Hej, kolego.
Expelliarmus. Diffindo. Confringo.
Don't do that again!
Protego.
Oh,
Stupefy. Expelliarmus. Confringo.
nice try. No!
Confringo. Diffindo.
Co, nie może w niego trafić tu? Serio?
This is almost
Chodź tu, koleś. On nie wylezie do nas, zobaczcie.
Expelliarmus. Confringo.
Oj.
The likes of me.
Ale nas dowalił.
Diffindo. Expelliarmus. Lumos.
To nie są przelewki.
Bombarda.
Dobra, mamy go. Ale niewiele brakowało tu, aby nas położył.
You've one less follower, Ranrok.
On pilnował tutaj wejścia do jakiejś kopalni, którą powinniśmy sobie prędzej czy później zeksplorować. Tu znowu są jakieś ruiny, a nawet obozowisko. Może tyle, co kopalni bym nie chciał eksplorować, ale obozowisko, czemu nie?
Expelliarmus. Diffindo. Confringo.
Get away with that.
Expelliarmus. Confringo.
Oh, that was meant for me.
Diffindo. Easily Flipendo. Levioso. Accio.
A miss! Prepare to surrender now.
Flipendo.
Much too slow.
Bombarda.
Dobra. Eliksir wigenowy. No nie gadajcie, że ten wagonik musimy ze sobą ciągnąć. Tak to wygląda na ten moment. Ja mogłem w sumie, tak teraz sobie myślę, przed nagraniem pójść sprzedać wszystko w sklepie. Kolekcja zaktualizowana. Czy to jest sens go teraz ciągnąć ze sobą? Idziemy w tamtą stronę, może spróbujemy. To co to nam dało? Chyba nic. Przynajmniej na ten moment nie widzę. Dobra. Dajcie też znać, moi drodzy, może w komentarzach, co sądzicie o tych pobocznych. Czy chcecie koniecznie wszystko oglądać?
Flipendo. Bombarda. Expelliarmus. Confringo. Diffindo.
Ten tu też padł. Białe rękawiczki z krzaciej roboty.
Revelio.
Fajna jest ta lokalizacja, trzeba przyznać. Bardzo fajnie wygląda.
Confringo. Expelliarmus. Diffindo.
Okej, tu mamy więcej towarzystwa. Torba pełna. Spróbujmy coś wywalić. Te rękawiczki to niekoniecznie są najlepsze. To już samo za się mówiło. Ja chyba generalnie nic wiele więcej nie mam do wyrzucenia z ekwipunku. A później narzekam, tak wyrzucam to, a później brakuje mi kasy, nie? Na każde zakupy.
Confringo. Diffindo. Expelliarmus.
Oh. Your little magic.
Flipendo. Glacius.
Is it not right?
Bombarda. Flipendo.
You can't stop us.
Expelliarmus.
Not quite.
Diffindo.
Was that your best?
Expelliarmus.
Oh, that was meant for me.
Flipendo.
Your spell's gone.
Glacius. Bombarda. Expelliarmus. Diffindo.
Dobra, kolejny położony. Tu jeszcze jeden gdzieś się kręci na prawo. Ciężka ta podróż. Myślałem, że to będzie generalnie sielanka, ale tu już niedaleko mamy się z Sebastianem spotkać. Hello, my friend.
Diffindo. Confringo. Expelliarmus.
Czyżby on się nie zorientował,
Flipendo. Glacius. Bombarda.
że my tu jesteśmy? Skąd ktoś nas atakuje? A, tu jesteś, kolego.
Flipendo. Bombarda. Glacius.
Tu więcej.
Expelliarmus. Confringo. Diffindo.
No! Almost.
Confringo. Diffindo. Expelliarmus.
Kurde.
Oh, you think you're so...
Bombarda.
I won't rest.
Flipendo. Glacius.
Nie w ten sposób. W ten, o. To to! Lub co to?
Flipendo. Glacius. Bombarda. Protego. Expelliarmus. Diffindo. Confringo. Flipendo. Bombarda. Flipendo. Glacius. Expelliarmus. Confringo. Diffindo. Expelliarmus. Confringo. Diffindo. Protego.
Dobra, mamy go już.
Confringo. Expelliarmus. Protego. Expelliarmus. Confringo.
Dobra, nie chce mi się z tobą gadać, koleś. Co z niego wypadło? Smarki trola. To jakiś chyba trochę rzadszy materiał. Wydaje mi się, że zdobywamy to pierwszy raz. Odblokujmy sobie ten punkt. Gdybyśmy chcieli się tu wybrać jeszcze. I lecimy dalej już zgodnie z fabułką.
I have a brother who works at Gringotts. Couldn't pay me enough to sit behind a...
Confringo. Expelliarmus. Flipendo. Glacius. Bombarda.
Dobra, mamy wszystko, co chcemy. Też jeszcze nie sprawdzałem generalnie, czy te postacie tu się respią w jakiś sposób. Wilki. Z wilkami chyba nie ma sensu walczyć tutaj. Coś czuję, że my dzisiaj, w tym odcinku, nie dzisiaj, zrobimy tylko drogę do fabuły. Dobra, bierzemy go. Na ruszt.
Expelliarmus. Diffindo. Confringo.
Expelliarmus. Diffindo. Confringo. Flipendo. Glacius. Bombarda. Flipendo.
Mm. Nie tak chciałem. Co ja miałem tutaj? Mrożonko przecież ustawione.
Glacius.
Seems your heart isn't in this at all.
Expelliarmus. Confringo.
Oj kurde.
Protego. Stupefy. Expelliarmus. Confringo.
Użyjmy sobie apteczkę. O, ale wszedł nam na plecy.
Diffindo.
Zróbmy tak.
Confringo. Expelliarmus. Glacius. Flipendo. Bombarda. Flipendo. Glacius.
Trzeba było chyba te wilki załatwić generalnie.
Confringo. Diffindo. Expelliarmus. Diffindo. Confringo. Protego.
Masz z kamienia.
Expelliarmus. Confringo. Expelliarmus. Diffindo. Confringo. Ah. Expelliarmus.
Zróbmy to tak. I leży. Niewiele punktów doświadczenia jest za te stwory, ale ja chciałem ogarnąć pod drogą ten obóz sobie tutaj. My już mamy osiemnaście minut nagrania prawie, a my nie dotarliśmy do naszego punktu docelowego.
Revelio.
Gdzie tu jest przeciwnik?
Confringo. Diffindo. Expelliarmus.
Świetnie.
Też za ileś tych wilków upolowanie jest jakieś trofeum czy coś w tym rodzaju. Cześć chłopacy, jak się macie? Widzę, że bardzo dobrze.
Confringo. Diffindo. Expelliarmus.
Pięknie to się wykańcza, te trole, czy co to skrzaty tu są. Jak wypadnie im ta kusza. Fajna, fajna to jest mechanika bardzo. Wiadomo, są w namiotach jakieś rzeczy do zebrania. To musimy ogarnąć, który to namiot. Teraz, dobra. Ale nic znowu wartościowego, szkoda. A czy w tym by coś było?
Confringo. Expelliarmus.
Tego chyba nie rozwalimy. Tak się zastanawiam, czy w ogóle jest sens rozpoczynać teraz zadanie z Sebastianem, czy może zrobić to w kolejnym odcinku, skoro na samą podróż zeszło nam tyle czasu. Ja myślę, że po prostu zrobimy sobie to już w następnym odcinku i w tym miejscu chciałbym się z wami pożegnać i oczywiście wspomnieć, że można wesprzeć kanał w postaci subskrypcji i łapek w górę.
Nothing pleasant about this coast.
Cześć!